Hej, witam was w odcinku tym mm, takim dziwnym, bo zostałem posądzony o mm, kradzież, plagiat, jak kto woli. I ten odcinek jest taki nieprzygotowany bardziej, bo nie miałem czasu, a robię to bardzo, bardzo rano, a jest to dla mnie ważne. Słuchaj, Grucha, y, sam mówiłeś, że y, pla- trzeba odróżnić plagiat od inspiracji i tak dalej. Ja wiem, wstawiłem ten, ale bierz pod uwagę, że ja mm, wstawiłem go w linka i tak dalej, bo miałem go wstawić, yy, ale robiłem coś z, z Migmatim, ro, robiłem e, drugi odcinek serii Minecraft seria Monster Night i nie bardzo mogłem to zrobić. A wiedziałem, że prędzej czy później się ktoś do mnie przypieprzy, ale... Yy, Migmati nawet nie jest w to zamieszane, ale ym, chodzi o to, że ym, po prostu robiłem coś, ale wkleiłem to, więc no ja nie chcę tutaj żadnej dramy mieć y, przez ciebie, bo ja nie kradnę, nie ten, e, teoretycznie po, wypromowałem go na swój sposób, w sensie, patrz, mm, e, daję, dałem go w linka, więc prosiłbym cię, żebyś tak mnie nie ten, nie, że nie mam kontentu, bo wstawiam zazwyczaj to, co chcę. E, nie chcę, żeby to było tak, że ja jestem chamski, złodziej i tym podobne. Wstawię, wziąłem to po prostu, bo kurde, chciałem zobaczyć, bo widzicie, Rudy robił tam live, hot fotki na itp. Mm, I pełno ludzi do Discorda, bo pełno zboczeńców jest tam, bo zboczeńców nie brakuje. E, sobie raz dla jaj zrobiłem, nawet Rudy mówi o ile wyświetleń, lol itp. Słuchaj, ja nie chcę tu mieć tą dramę, Grucha, nie? Po prostu um, mam nadzieję, że y, ten mi jakby to wybaczyłeś, bo wiem, że ty tam się interesujesz tym plagiatem i tym podobne. Um, no, mam nadzieję, że pójdzie to w nie, pójdzie to w zapomnienie, bo nie chcę się z tobą kłócić, bo jestem naprawdę fajny ziomek, no. Serio, ja nie chcę się z tobą kłócić, no. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że takie informacje ten wam się spodobał, po prostu ja nie kradnę i, i tym podobne. Ech, dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli jesteś nowy, nowa, zostaw suba, lajka. Dziękuję wszystkim za oglądanie, do zobaczenia i cześć.